Ochla, dawniej wieś ze średniowiecznym rodowodem, dziś południowe przedmieście Zielonej Góry. U stóp polodowcowych wzniesień, nad urokliwym leśnym źródliskiem, rozgościł się skansen architektury ludowej. Etnografia to nauka opisująca kulturę ludową, grupy i zjawiska społeczne. W Ochli prezentowane są budynki z czterech sąsiadujących ze sobą regionów etnograficznych: Wschodnie Łużyce, Dolny Śląsk, Zachodnia Wielkopolska i tak zwany obszar środkowo-lubuski. Na 13 hektarach powierzchni w krajobraz składający się z lasów, łąk, pastwisk, pól i stawów wkomponowano typowy wiejski układ przestrzenny. Z kuźnią, sklepem, karczmą i warsztatami rzemieślniczymi. Oczywiście nie mogło zabraknąć lokalnego młyna, ani szkoły. To bardzo osobliwy skansen, odbiegający od tradycyjnych wyobrażeń o tego typu placówkach. Dwa z zabytkowych budynków są zamieszkane przez pracowników muzeum, którzy zajmują się m.in. uprawą winorośli, ziemniaków, lnu, zboża oraz hodowlą koni i owiec.
Skansen w Ochli. To muzeum tętni życiem. O każdej porze roku. I zawsze dzieje się tam coś ciekawego.